Cześć, witajcie na kanale Pociągi. Ja jestem Piotrek, a dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają indyjskie pociągi, które, jak już pewnie wiecie, słyną z przeludnienia i sami zobaczycie, że nie jest to tylko pusty stereotyp. Narzekaliście może kiedyś, że PKP jest często zatłoczone w sezonie? No to po tym filmie naprawdę gwarantuję Wam, że zmienicie zdanie. A teraz popcorny w ręce i lecimy do Indii. Zapraszam do oglądania. Na początek zobaczcie sytuację z Bombaju. Chwilę po zniesieniu zakazu poruszania się pociągiem. No gołym okiem widać, że ludziom naprawdę tego brakowało. Dobra, to teraz trochę bardziej hardkorowo. Na filmie mamy pociąg jadący z miasta Jamalpur do Dakki. Nie dość, że ludzie stoją przy samej krawędzi dworca, to pozostali siedzą na dachu. Niesamowite. Ciekawe w ogóle, ile trwa taka podróż tak wolno jadącym składem. Jesteśmy teraz na stacji Nallasopara i zaraz zobaczycie, jak ludzie będą wsiadać do i tak przepełnionego już pociągu. Kolejne wideo i zobaczcie, gdzie ludzie czekają na pociąg. U nas za wejście na tory od razu mamy srogi mandat, a tutaj byle tylko znaleźć miejsce.
Kolejny niesamowity obrazek. Zobaczcie, jak blisko ludzi jedzie rozpędzony pociąg, a pasażerowie dosłownie wskakują do pociągu.
A teraz kilka obrazków, jak to wygląda ze środka, ale jakby nie patrzeć, w miarę podobnie czasami jest w warszawskim metrze w godzinach szczytu.
हमको पहचान जाएगा।
No i wróciliśmy. Co sądzicie o indyjskich kolejach? Może i nie jest tam przestrzegana prawie żadna zasada bezpieczeństwa, ale dla wielu ludzi jest to po prostu jedyny środek transportu. Z drugiej strony, jak spojrzymy na liczbę mieszkańców, no to nie ma co się dziwić takim obrazkom. Jeśli film Wam się podobał, będę bardzo wdzięczny za każdą łapkę w górę i dajcie znać, czy podobają Wam się tego typu odcinki. Zapraszam Was też do subskrypcji kanału Pociągi oraz na mojego Instagrama Pociągi Piotrka. A na dzisiaj to już tyle. Dzięki, cześć!